Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest kolejna część kursu całkowania. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami te zadania? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice ze wzorami na całki i na pochodne. Moi drodzy, piąta już część naszego kursu całkowania dla osób, które potrzebują więcej czasu, dotyczyć będzie metody współczynników nieoznaczonych, którą można też stosować zamiast metody przez części. Dlaczego można też? Dlatego, że w większości przypadków poznajemy tę metodę dopiero przy całkach funkcji niewymiernych. A tu możecie naprawdę nie tylko przy całkach też tutaj tego typu, które omówimy za chwilę. Ogólnie ta metoda jakby pojawia się wtedy, kiedy widzimy pewną zależność całkowania, pewien schemat i można po prostu sobie ten schemat jakoś uprościć. Jest to dodatkowa część. Naprawdę to nie jest obowiązkowa część. Jeżeli uczycie się tak solidnie do kolokwium, możecie po prostu się zostawić ją sobie gdzieś na koniec. To jest po prostu dla Was, żebyście umieli inaczej troszeczkę całkować niektóre całki po prostu. I generalnie o co chodzi? Spotkaliśmy się już do tej pory z tymi trzema całkami i spotkaliśmy się właśnie w poprzedniej części, może nie poprzedniej, w trzeciej części, gdzie całkowaliśmy przez części. I generalnie zdarzało się czasami, że mieliśmy taką funkcję złożoną z iloczynu jakiegoś wielomianu, czyli na przykład x razy e do x, x kwadrat razy e do 2x i tak dalej. I okazywało się, że gdybyście sobie spojrzeli i przecałkowali tego troszeczkę więcej niż na przykład 2-3 sztuki, to okazałoby się, że jest pewien schemat. I ten schemat wygląda w taki sposób, że w wyniku powstaje Wam wielomian też razy ta funkcja, która tu się pojawia, e do ax. I okazuje się, że ten wielomian, który się tutaj pojawia, jest tego samego stopnia, co ten wielomian. I to jest właśnie to, co pozwala nam użyć tej metody współczynników nieoznaczonych. I tak samo jest w przypadku funkcji tego typu i tego, czyli mamy jakiś wielomian razy sinus ax i wielomian razy cosinus ax. Z tym, że jak zauważyliście może, jeżeli nie, to możecie po prostu się cofnąć w waszym zeszycie i po prostu rzucić okiem, że tu się pojawiają dwie funkcje, jakby i sinus, i cosinus, dlatego że jak się całkuje przez części, to wiadomo, że sinus zmienia się na cosinus, cosinus na sinus, a jeżeli całkuje się kilkakrotnie, no to okazuje się, że po prostu one się będą gdzieś tam wymieniać i powstają iloczyny tych funkcji sinus i cosinus. W obu przypadkach jest i sinus, i cosinus, nie ma na przykład tak, że są dwa sinusy czy dwa cosinusy, pomnożone przez jakieś wielomiany, które też mają ten sam stopień co wielomian wyjściowy. I też właśnie tutaj można użyć metody współczynników nieoznaczonych. I moi drodzy, tak naprawdę do tych trzech przypadków się ograniczamy. W większej ilości są te wzory dosyć skomplikowane i niepotrzebne. Tu wychodzi to całkiem przyjemnie i pokażę Wam na kilku przykładach, jak to zrobić, a Wy zadecydujecie, czy to wrzucicie do Waszego tutaj kanonu i będziecie po prostu używać.
No dobrze, weźmy sobie taką pierwszą standardową dosyć całkę x razy e do x. I teraz my generalnie, gdybyśmy chcieli to zrobić przez części, podstawilibyśmy za u x, za dv e do x i jednokrotne użycie metody przez części spowodowałoby, że dostalibyśmy wynik. Ale my chcemy zrobić to inaczej i użyjemy naszej metody. Schemat, który mieliście wcześniej, to co napisałam tutaj w tych trzech linijkach, mówił, że tu w wyniku pojawia się też wielomian tego samego stopnia. Naszym wielomianem po lewej stronie jest x, czyli jest to wielomian pierwszego stopnia, bo x ma potęgę najwyższą 1. Czyli jeżeli chciałabym napisać tutaj pewien wzór ogólny wyniku, który mogę dostać po prawej stronie, to wielomianem pierwszego stopnia jest po prostu funkcja liniowa. I to robię w metodzie współczynników nieoznaczonych. Piszę ogólne postaci wielomianów. Ale ta funkcja obok pomnożona zostaje taka, jaka jest, czyli mam e do x, czyli to e do x przepisuję i tu też mi kazano napisać plus c, bo jest to wynik całki nieoznaczonej. Czyli zobaczmy, jak to wygląda. Wpisujemy wielomian stopnia takiego samego, jak tu mamy pod całką i przypisujemy tę funkcję e do x czy e do 2x w zależności od tego, co będzie pod całką. I teraz zaczyna się dziać dużo ciekawych rzeczy. Dlaczego? Bo żeby ogólnie policzyć to zadanie, musimy poznać a i b. C jest stałą, więc C zostawiamy. Proszę tego nie wyliczać i nie próbować, chyba że macie całkę oznaczoną, inną treść zadania i tak dalej. Natomiast tu tego nie robimy. I teraz tak, żeby to zrobić, musimy się pozbyć całki, czyli po prostu robimy pochodną po x, ponieważ tu mamy x, obustronnie. Dzięki temu po lewej stronie znika mi znak całki i dostaję funkcję podcałkową x e do x. Po prawej stronie muszę zróżniczkować po x ten iloczyn oraz stałą, ale wiemy, że pochodna ze stałej wynosi 0. Jeżeli będę chciała teraz policzyć pochodną z tego, to jest mnożenie, czyli muszę użyć wzoru na mnożenie. Czyli na początek robię pochodną z pierwszego czynnika, no czyli z ax to jest a, a z b jest 0, bo jest stałą i przepisuję drugi niezmieniony. Dodać, przepisuję pierwszy bez zmian i teraz pochodna z e do x to jest e do x. I dostaję takie równanie funkcyjne, które jakoś muszę zacząć upraszczać. No i zaczynam od tego w przypadku, gdy mam e do x, że dzielę obustronnie przez e do x, bo dzięki temu zredukuję je tutaj, tutaj i tutaj i pozbędę się problemu. A mogę podzielić przez e do x z tego względu, że e do x jest zawsze dodatnia. No więc zostaje mi tak, po lewej stronie x, po prawej zostaje mi a, a tutaj zostaje mi ax plus b. I dzięki temu uzyskałam równość dwóch wielomianów, dwóch funkcji. I teraz tą funkcję sobie uporządkuję jeszcze trochę, czyli będę miała ax i w nawiasie stałe a plus b. I teraz przyrównuję sobie x do tej funkcji.
Tak jak robiliście to w liceum na rozszerzeniu niektórzy, możecie to zrobić właśnie przenosząc wszystko i przyrównując do zera, możecie przyrównać funkcje, które macie, jak jest Wam wygodnie. I teraz my zrobimy przyrównanie tej funkcji i tej. Jak to się robiło? Moi drodzy, robiło się to tak, że przyrównywało się współczynniki, które są przy odpowiednich potęgach. Czyli jeżeli ja tutaj przy x mam 1, bo jak nie mam nic, to znaczy, że jest 1, to znaczy, że tu przy x też musi być 1, czyli a musi być równe 1. Jeżeli ja tu po lewej stronie nie mam stałej, to znaczy, że jest ona równa 0. To znaczy, że nasza stała też musi być równa 0. I dzięki temu dostaję układ równań, w naszym przypadku dosyć łatwy i szybki do rozwiązania, czyli a równa się 1 i a plus b równa się 0. No i tutaj już widzę, bo mam wiadome a, że b wychodzi mi minus 1, czyli dostałam już moje rozwiązania. I teraz poznałam, ile wynoszą współczynniki a i b. Co teraz? Teraz wystarczy tylko podać odpowiedź, czyli mamy x razy e do x dx i wpisać wiadome po prostu do naszego takiego jakby wzorca. Czyli nasze a jest 1, czyli wychodzi x, nasze b jest minus 1, czyli minus 1 razy e do x, no i plus c to jest pewna stała. I to jest, moi drodzy, wynik całki. I teraz wiem, że niektórzy z Was powiedzą, ale to tak nie wygląda, jak policzę przez części. Nie wygląda, dlatego że zazwyczaj my nie wyłączamy e do x. Jak wymnożymy, to będzie x razy e do x minus e do x plus c. I to jest to samo, tylko tutaj jakby to wszystko się tak troszeczkę ścieśnia. To jest pierwszy przykład. Policzymy jeszcze ich kilka. Na pewno jeszcze będziemy liczyć za chwilę jakiś przykład z funkcją e do x z wielomianem wyższego stopnia. Zobaczycie, że nie zawsze jest tak szybko i tak łatwo, ale sami widzicie, że jest to bardzo przyjemna metoda innego całkowania przez części. W przykładzie drugim mamy nieco podwyższoną potęgę, czyli klasyczną metodą przez części scałkowalibyśmy dwa razy. No spróbujmy zrobić to naszą metodą współczynników nieoznaczonych, czyli nasz wzorcowy wynik będzie zawierał wielomian stopnia drugiego, a wielomianem stopnia drugiego jest funkcja kwadratowa, czyli mamy postać ax kwadrat plus bx plus c. Tutaj maksymalna potęga jest 2. I teraz mnożymy to razy e do 2x, dodać c i zgodnie z naszą regułą różniczkujemy po x, bo jest tutaj całka dx i dostajemy po lewej stronie funkcję podcałkową A po prawej stronie, tak jak wcześniej, musimy zrobić tutaj pochodną mnożenia, ponieważ mamy dwie funkcje, które zależą od x. Czyli pochodna pierwszej to jest 2ax plus b razy niezmieniona druga, potem niezmieniona pierwsza razy pochodna, uwaga, złożona drugiej, czyli będzie e do 2x razy pochodna z 2x, czyli 2, czyli ostatecznie 2e do 2x. I tu jest, moi drodzy, c, pochodna z c to jest 0. I teraz mamy wszędzie tutaj e do 2x w każdym miejscu, czyli dzielimy obustronnie przez e do 2x, bo jest większe od zera. Najważniejsze, że jest różny od zera. I dostajemy funkcję tutaj x kwadrat plus 1, a po prawej stronie te nawiasy nam zostają. I teraz chodzi o to, że, i to teraz jeszcze pamiętajmy, że tu jest dwójka, żeby przemnożyć każdy z elementów tego drugiego nawiasu przez 2, czyli mamy 2ax kwadrat plus 2bx plus 2c. I chodzi o to teraz, żeby przyrównać do siebie dwa wielomiany, dwie funkcje. I znowu, możemy to zrobić, przenosząc wszystko na lewą stronę i przyrównując do zera, a możemy tutaj najpierw poukładać troszeczkę współczynniki przy potęgach x i zobaczyć, co się będzie działo. I zrobimy to tym drugim sposobem, ale tak jak mówię, tak jak się uczyliście, tak jak wiecie, to zróbcie po swojemu. Czyli mamy tutaj x kwadrat damy na początek, czyli mamy 2ax kwadrat. I teraz tak, przy x stoi tutaj współczynnik i tutaj, czyli 2a plus 2b. I teraz wyraz wolny to jest b plus 2c. I teraz tak, jeżeli przyrównamy do siebie lewą stronę do prawej, to widzimy, że po lewej stronie przy x kwadrat stoi 1, czyli 2a musi być równe 1. Tu po lewej stronie nie ma x, to znaczy, że to, co stoi przy x, musi być wyzerowane, żeby się x wyzerował. I tu jest wyraz wolny równy 1, czyli to wszystko musi być równe 1. I teraz mamy układ równań, czyli 2a równa się 1, potem ten drugi nawias 2a plus 2b równa się 0 i ten ostatni nawias mamy b plus 2c równa się 1. I teraz jest to dosyć łatwy układ równań. Tak naprawdę cała metoda jest bardziej skomplikowana, jeżeli mamy tych współczynników więcej po prostu i te układy robią się takie skomplikowane. Mamy tutaj, że a jest równa 1 druga z pierwszego równania. Stąd dostajemy 2a, czyli 1, czyli 2b równa się minus 1, czyli wychodzi nam, że b jest równe minus 1 druga. No i jeżeli mamy b, to mamy tutaj, że 2c Mamy minus 1 druga, czyli będzie 1 cała i 1 druga, czyli 3 drugie, czyli wychodzi, że C to są 3 czwarte. No i mamy nasze współczynniki, czyli tak naprawdę mamy wynik. Czyli wynikiem naszej całki, sobie przepiszemy ją, to będzie co? Nasza funkcja kwadratowa, ale znamy a, czyli to jest 1 druga x kwadrat, znamy b, czyli to jest minus 1 druga x i znamy c, czyli to są 3 czwarte po prostu, razy e do 2x, dodać naszą stałą c, bo jest to całka nieoznaczona. I jak widzicie, troszeczkę dłużej to może zajęło. Jak się wprawi się to tutaj w przypadku, gdy mamy razy e do 2x wychodzi w miarę szybko. Za chwilę zobaczycie, że jest troszeczkę inaczej, kiedy mamy sinusy i kosinusy ze względu na to, że tam mamy tak naprawdę dwa wielomiany, ale też da się to w miarę sprytnie policzyć. Łatwo możecie też sprawdzić, czy wynik jest dobry, posługując się na przykład metodą tabelkową, czyli totalna zabawa po prostu z całkami. Przykład trzeci dotyczy już funkcji x razy sinus x, którą mieliśmy na początku części trzeciej kursu. No więc jak to było? Według tego, co na samym początku zapisałam tej części, mieliśmy mieć wielomian tego samego stopnia razy kosinus lub sinus plus wielomian tego samego stopnia, ale inny razy sinus lub kosinus, w zależności jaką kolejność sobie ustalicie. No i teraz tak, nasz wielomian to jest x, jest stopnia pierwszego, czyli już wiemy, że postać ogólna to będzie ax plus b tych wielomianów tego samego stopnia. No i weźmy tutaj razy sinus, a tutaj weźmy już no inne, trzeba cx plus d razy cosinus x. I oczywiście plus c. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli ja zrobię pochodną obustronną, to robię dwa razy potem pochodną po x, dwa razy pochodną iloczynu. Dlatego tu w tych przypadkach, gdy jest sinus, cosinus, no troszeczkę dłużej to zajmuje, ale też jest dosyć sympatyczne. Czyli tak, po lewej zostaje nam x sinus x, a po prawej mamy tak, pochodna tutaj tego iloczynu, czyli mamy a razy sinus x i potem mamy nawias bez zmian i pochodna z sinusa to jest cosinus x. Następnie mamy pochodna z nawiasu to będzie c razy cosinus x i potem będzie z cosinusa jest minus sinus, czyli tego minusa już tu do przodu wrzucę, czyli to będzie cx plus d razy sinus x. I tutaj jest przez nieuwagę Możemy po prostu pomylić C z C, no bo wyglądają tak samo, dlatego zapiszmy sobie tutaj C1, żebyśmy nie mylili potem, że to C wstawimy to samo, co tu jest, bo to jest C jako stała. Tutaj to jest współczynnik, który też jest stałą, ale my tą stałą będziemy poznawać. I generalnie chodzi o to teraz, że mamy pewien bardzo interesujący układ równań. I tu się też pojawia sporo niedomówień i takich niepewności przy rozwiązywaniu go. Bo chodzi o to generalnie, jak przyrównać coś takiego. No, ogólnie podobnie jak wcześniej, tylko trzeba uporządkować te funkcje. Czyli lewą stronę na razie zostawię bez zmian, a po prawej uporządkuję to, co jest przy sinusie, trochę inaczej niż wcześniej, nie dzielę nic, bo nie wiem, sinus i kosinus mogą przyjmować wartość 0, czyli tutaj będę miała a minus cx minus d, jak opuszczę nawias, a przy kosinusie stoi ax plus b plus c, jak sobie wyłączę. I mam takie dziwne równanie. I generalnie, żeby je rozwiązać, potrzebuję przyrównać tak naprawdę to, co stoi przy sinusie i to, co stoi przy kosinusie. I teraz tak, przy sinusie po lewej stronie stoi to, a tutaj stoi to. Czyli one, te nawiasy, ten nawias musi być równy x-owi, czyli x równa się a minus cx minus d. Po lewej stronie, jak zauważyliście, nie ma kosinusa, to znaczy, że to wszystko musi być równe 0. Czyli 0 to jest ax plus b plus c. I dostaliśmy układ równań, też nie do końca typowy. Mamy tutaj aż 6, przepraszam, mamy aż 4 niewiadome, więc też mam dwa równania, więc trzeba jeszcze troszeczkę nad tym popracować. I co my zrobimy? Zaczniemy od tego równania drugiego, bo jest tutaj 0 i zaczniemy przyrównywać współczynniki i tworzyć jakieś zależności. I teraz o co chodzi? Jeżeli ja przyjrzę się temu drugiemu układowi równań, to jest też mega fajne ćwiczenie dla ogólnie takiej algebry matematycznej. Po lewej stronie nie mam x-a, tutaj mam 0, czyli to, co stoi przy x, czyli po prostu a, musi być równe 0. I już odkryliśmy, ile wynosi a. Natomiast po lewej stronie mamy stałą 0, czyli b plus c, które jest stałą, jako po prostu możemy nawet nawias napisać, bo nie ma x-a, też musi być równe 0. I dostaliśmy taki podukład równań, z którego znamy a i zazwyczaj tak będzie, że poznamy a, ale dostajemy zawsze zależność tych drugich tutaj niewiadomych, czyli b równa się minus c. I teraz z tą wiadomością idziemy do tego pierwszego równania. I co, jak ja je mogę zapisać? Zapisuję je jako x równa się, a znam, czyli jest 0, czyli będzie minus cx minus d.
I teraz, moi drodzy, tak. Znowu mam przyrównanie dwóch funkcji, ale wiem, że tu przy tym x stoi 1, a tu przy x stoi minus c, czyli wychodzi mi na to, że minus c musi być równe 1. Tutaj nie ma stałej, czyli minus d musi być równe 0. I zobaczcie, że za chwilę odkryjemy, ile są równe wszystkie współczynniki. Czyli wychodzi nam stąd, że c jest równe minus 1, a stąd, że d jest równe 0. Stąd idę teraz, wstawiam informację, czyli b równa się minus c, czyli minus minus 1, czyli 1. I dostaliśmy informację o wszystkich współczynnikach, które występują. Często zeruje się albo ten współczynnik, albo ten przy x i redukuje się o jeden lub więcej stopień naszego wielomianu. To jest naprawdę bardzo, bardzo często występujące. I teraz musimy zapisać wynik, czyli przepisujemy sobie naszą całkę. I co mamy? Ax plus b. Jeżeli a jest równe 0, to zostaje b, czyli będzie 1, czyli po prostu sinus x, dodać cx, c wyszło minus 1, czyli będzie minus x plus d, czyli 0, razy cosinus x plus c1 jako stała. I to jest, moi drodzy, nasz wynik naszej całki. Trzeba przyznać, bez ogródek, że ta metoda w tym wypadku jest dużo za długa, bo przecałkowanie tego raz przez części powoduje, że dostajemy elementarną całkę i wynik dostajemy praktycznie po dwóch linijkach. Ale jest to bardzo fajne ćwiczenie. Zobaczcie, ile wiadomości trzeba było wykorzystać, <clears throat> dlatego naprawdę serdecznie Wam to polecam. Zrobimy jeszcze jeden przykład z wielomianem stopnia drugiego. Więcej wyższych nie będziemy robić, bo po prostu wychodzą skomplikowane układy równań i to sobie możecie sami gdzieś pokombinować w domu. Ale sprawdźcie, czy tu wiecie w tym przykładzie dokładnie, o co chodzi, zwłaszcza to przejście z tego momentu do układów równań, żeby ono było dla Was jasne. Ostatni, czwarty przykład. Mamy tym razem wielomian stopnia drugiego i funkcję cosinus 2x. Czyli nasza postać ogólna to będzie funkcja kwadratowa ax kwadrat plus bx plus c razy powiedzmy cosinus 2x, bo kolejność tutaj nie ma znaczenia. I drugi wielomian musi mieć inne literki, czyli będzie dx kwadrat plus ex plus f i tu będzie razy sinus i też musi być 2x. I na końcu plus stała c1, żebyśmy nie pomylili. No i moi drodzy, tu się zaczyna robić ciekawie, bo mamy 6 współczynników tak naprawdę do ogarnięcia, do obliczenia i może być czasami to kłopotliwe. No ale robimy pochodną po x i po lewej stronie zostaje nam tylko funkcja podcałkowa.
Natomiast po prawej stronie zostaje nam, poza c1, który się skasuje, mamy do obliczenia dwie pochodne iloczynu. Czyli zaczynamy od pierwszej, czyli mamy 2ax plus b razy cosinus 2x dodać. I tu będzie z kosinusa minus sinus, więc można w sumie zmienić znak na minus i dwójkę wyłączyć przed. Ten nawias przypisujemy. Pochodne złożone to są. Jeżeli macie problem z nimi, to proszę powtórzyć. Razy sinus 2x dodać. I teraz pochodna z tego nawiasu, czyli będzie 2dx, dodać e razy niezmieniony sinus 2x i tutaj nie będzie zmiany znaku i dwójkę sobie wyłączymy i nawias bez zmian. 2dx kwadrat ex plus f i tu sinus przejdzie na kosinusa 2x. I moi drodzy, sytuacja jest taka, że teraz, tak jak widzicie, jest troszeczkę bardziej skomplikowanie, bo tu mamy kosinusy, tu mamy kosinusy i sinusy. Tego jest trochę więcej wizualnie, dlatego trzeba po prostu uważać, co się z tym robi. I lewa strona na razie zostaje bez zmian. Po prawej dokonamy porządku według kosinusów i sinusów, czyli wyłączam kosinusa 2x przed nawias i zostaje mi tak 2ax plus b i tu mam kosinusa jeszcze, ale muszę przez 2 pomnożyć, czyli będzie cały nawias razy 2. I tu wyłączam sobie dalej sinusa 2x. I co ja tutaj mam? Tu będę mieć minus 2 razy cały ten nawias. I tu będzie sinus, czyli tutaj będzie plus 2dx plus e. I zamykamy nawias. I teraz znowu przyrównujemy to, co jest przy sinusie, kosinusie, czyli widzimy, że po lewej stronie mamy x kwadrat plus 1, czyli cały ten nawias przyrównujemy do x kwadrat plus 1 i dzięki temu dostajemy nasze pierwsze takie równanie. I tu możemy już w sumie uporządkować, bo i tak trzeba będzie, czyli mamy 2dx kwadrat i potem przy x w tym nawiasie widzimy, że jest 2a tutaj i 2e, czyli plus 2e i do ostatniego nawiasu idzie b jako stała plus 2f. Więc mamy pierwsze równanie, a drugie musi być 0, bo po lewej stronie nie ma sinusa 2x, czyli będzie 0 równa się. I też możemy uporządkować, czyli będzie minus 2ax kwadrat i przy x stoi minus 2b plus 2d I stała to będzie minus 2c plus e. No i teraz mamy układ równań, który doprowadzamy do kolejnego układu równań. Tak jak poprzednio, najlepiej skorzystać z tego, gdzie jest 0, ponieważ od razu dostajemy wiadomość na temat tego, ile wynosi a. Bo jeżeli tu jest 0, to znaczy, że wszystkie współczynniki przy x-ach muszą być równe 0, żeby skasować te x-y i te stałe. Czyli wychodzi nam, że minus 2a jest równe 0, wychodzi nam, że minus 2b plus 2d jest równe 0 i wychodzi nam, że minus 2c plus e jest równe 0. No i mamy tutaj pierwsze równanie i widzimy, że a jest równe 0. Widzimy, że d równa się b albo b równa się d i widzimy, że e równa się 2c. I to są te zależności, o których już wcześniej wspominałam, z którymi możemy przejść tutaj do pierwszego równania i uprościć i to zrobimy. Czyli lewa strona zostaje bez zmian, czyli mamy x kwadrat plus 1. Natomiast tak, no 2d możemy zostawić albo napisać 2b, czyli będzie 2bx kwadrat. Dodać x razy a jest równe 0, co się skasuje, a e to jest 2c, czyli będzie razy 4c. I teraz, moi drodzy, b zostawiamy i f zostawiamy, bo w ogóle o f nie ma żadnej wiadomości, więc zobaczymy w toku rozwiązywania, co się z tym stanie. I teraz generalnie potrzebujemy następnego układu na podstawie tej równości wielomianów, czyli mamy tak, przy x kwadrat tutaj jest 1, czyli to musi być równe 1, czyli dostajemy informację, że 2b równa się 1, czyli widzimy, że b jest równe 1 druga. No to następna wiadoma, czyli wychodzi na to, że d też jest równe 1 druga, czyli trzecia wiadoma. Czyli sobie weźmiemy w kółko wiadome, mamy mieć ich 6, żebyśmy potem łatwiej nam było wrócić. I teraz tak, idziemy tu. 4c, tutaj nie ma żadnego x, czyli musi być to równe 0, stąd wynika, że c jest równe 0. Mamy następną wiadomą. I teraz widzimy, że b plus 2f jako stała musi być równa 1, ponieważ tu jest plus 1. Czyli widzimy tak, że b wyszło 1 druga, czyli mamy 1 druga plus 2f równa się 1, czyli 2f to jest 1 druga, czyli wychodzi, że f jest po prostu 1 czwarta. No i policzmy. Mamy raz, 2, 3, 4, 5. Brakuje nam jeszcze e, które obliczamy sobie stąd, bo to jest 2c, czyli po prostu 0. I uzyskaliśmy wszystkie wiadome i teraz musimy to wszystko wstawić sobie do naszego wzorca na samej górze, żeby po prostu podać naszą całkę.
I zgodnie z naszym wzorcem mamy mieć na początku A, B i C. No więc idziemy, czyli mamy tak, A jest równe 0, czyli zobaczcie, że się zredukował wielomian do na razie wielomianu stopnia pierwszego. B jest różne od 0, czyli mamy 1 drugą x plus c i c też wyszło 0, czyli zostaje w taki sposób, razy cosinus 2x. Dodać. I teraz idziemy dalej. D wyszło 1 druga, czyli mamy 1 druga x kwadrat. E wyszło też 0 i f tu mamy plus 1 czwarta. I razy sinus 2x. I na końcu plus stałą c1. Udało się, udało. Może troszeczkę dłużej, może troszeczkę inaczej, ale jak najbardziej, moi drodzy, można to zrobić. Bardzo serdecznie zachęcam ogólnie tutaj, jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, żebyście, jeżeli bawicie się tymi całkami, jeżeli się chcecie na przykład, jesteście na matematyce i chcecie po prostu rozwijać różne umiejętności, fajnie jest poszukiwać ciekawych metod całkowania. Nie chodzi mi tutaj o to, żeby szukać hardkorowych całek, tylko właśnie interesujących spostrzeżeń, które prowadzą do wyprowadzenia jakiejś nowej metody albo innej niż te, które się uczy standardowo. Jest to po prostu bardzo takie rozwijające, żeby spojrzeć na całkę w różny sposób. Nie tylko geometryczny, nie tylko przez podstawienie czy przez części. Dlatego zachęcam, żeby przekopywać ciekawe stare podręczniki, bo w nich jest naprawdę sporo wiedzy. To jest koniec tej części kursu, moi drodzy. Zachęcam do następnej, w której będziemy do czynienia mieć ze wzorami rekurencyjnymi, ich wyprowadzaniem i od części szóstej zaczynamy funkcje wymierne. Zachęcam do kontaktu z nami, jeżeli macie jakieś pytania, do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym.